Cześć, siemanko. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić efekty z wystawy w Wiśniowej oraz króliki, które idą na specjalistyczną wystawę WJS-a. Przed nami Baksiu, samczyk z lutego oraz misie dwa, które idą na specjalkę. Luty, styczeń, grudzień oraz marzec. Są to cztery sztuki samczyków, które idą. Myślę, że najbardziej obiecujący będzie ten samczyk, ten. Ten mi się też bardzo podoba. <clears throat> Zobaczymy, jak będzie z sierścią. Ogólnie sezon uważam za udany. Kolekcja z WJS-ów 381 punktów. I zapraszam do dalszej części. Przed Państwem prezentuje się samiczka, jedna z moich ulubionych, gdyż jest w sumie identyko jak matka. Niestety matkę musieliśmy pożegnać. Wychowuje cztery maluchy, bardzo się z tego cieszę. Tu mamy starszą siostrę, która wychowuje dwa maluchy, Gieniulę naszą. Oraz samiczkę, która zmarnowała niestety wykot cały. Dalej mamy samiczkę, która się świeżo okociła, oraz siostrę, która idzie na specjalkę. Jest to w sumie pięć królików, które idzie na specjalistyczną wystawę. Walczymy o mistrza jak i klubu, tak i Polski. Dalej przechodząc, mamy mamuśkę, która się szykuje do wykotu. Oraz co, no, zakoty, które niekoniecznie idą po mojej myśli. No ale co, zobaczymy, jak to będzie. Tutaj mamy z góry na dół rządek mamuśka z dwiema córkami. Tutaj mamy mamusię i córkę oraz samiczkę z zagranicy. Dalej samiczka, która uzyskała tytuł czempiona specjalki 96,5 punkta oraz jej siostra 96. Dalej w sumie tutaj mamy samczyka, który uzyskał 96 punktów, to jest brat ich. W sumie dosyć mocne rodzeństwo. Natomiast tutaj na dole jest to samczyk, który jest na sprzedanie, 95,5 punkta, dwa razy. Dalej mamy w sumie tak, matkę z córką, czekamy na wykoty. Najprawdopodobniej obydwie są zakocone, chociaż jeszcze nie wiadomo na 100%. Dalej mamy tak, mamuśkę z młodymi oraz dwie brysie, można by powiedzieć. Teraz tak, tu czekamy na dwa wykoty w sumie. Grudniówka, tutaj mamy młodziaka, zakoconą samiczkę. Niestety ta zmarnowała, tu czekamy na efekty.
Tutaj mamy młodziaki z początku listopada. <clears throat> Bardzo fajne króle. Uszka mi się podobają, chociaż jest to za wcześnie, aby cokolwiek powiedzieć o nich. Zobaczymy, jakie będą efekty. Jak wyrosną. Na razie jest to za wcześnie, żeby cokolwiek powiedzieć. Co więcej. Myślę, że z takich nowości raczej nie będzie nic. Aczkolwiek można zobaczyć cztery maluchy w tym sezonie skromnie, bo skromnie jest z tymi młodymi. Zaczyna się jak się zaczyna, no ale dobrze, że jest cokolwiek. I co? Uzyskałem w Srokaczu tytuł mistrza specjalki, 384 punkty. Jestem bardzo z tego zadowolony. Myślę, że moja praca hodowlana w tym sezonie nie poszła na marne. Bardzo się cieszę z tego. No i co? Czekamy na następną wystawę, żeby się pokazać. Zapraszam na krajową wystawę do Kielc, Targi Kielce SA, <clears throat> w której to nasza hodowla zaprezentuje się z WJS-ami. Będzie walczyła o mistrza w sumie klubu, jak i Polski. <clears throat> No i co? Serdecznie zapraszam. Jest około 800 królików, można by powiedzieć, że nawet ponad. Można przyjechać, obejrzeć członkostwo. Każde zapisy do klubu do nas są mile widziane. <clears throat> Każda osoba jest traktowana tak samo. Serdecznie zapraszamy. No i co? Przyjazd w sumie z Nitry uważam za udany. Wróciłem z nowym nabytkiem. Jest to samczyk z Austrii. <clears throat> Bardzo się cieszę. Podoba mi się bardzo. Myślę, że mam nadzieję taką, że młode będzie dawał bardzo fajne. <clears throat> Zaraz go zresztą pokażę. No i co? Są dwie sztuki na sprzedanie. Samczyk z listopada 96 WJS oraz ten samczyk z lutego oceniony dwa razy na 95,5. Jest to... W sumie są to ogłoszenia na OLX-ie, można było powiedzieć, także co, pokażę zaraz tego samczyka, nowy nabytek i myślę, że Że można zakończyć dzisiejszy odcinek. Z takiej aktualności to w sumie nie ma nic wiele. Czekamy cały czas na wykoty. Są w sumie dwa mioty. Można by powiedzieć, że teoretycznie trzy. No trzy są mioty, plus jeden coś się samiczka wykociła. A tutaj mamy nowy nabytek samczyka z maja tego roku. Jest to fajny samczyk, bardzo mi się podoba. To, co szukałem, znalazłem. Myślę, że jak najbardziej będzie coś fajnego z niego, bardzo mi się podoba. Dobrze się zapowiada samiec, bardzo dobrze. Dziękuję znajomemu oraz hodowcy, od którego zakupiłem go. Dziękuję bardzo. No i tu mamy gagatka, który jest na sprzedaż, samczyka 96. Także zobaczymy, co z tego będzie. <clears throat> Na tym w sumie chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Chciałbym zaprosić do subskrypcji kanału, oglądania dalszej części materiałów. Najprawdopodobniej będzie relacja z Kielc ze specjalistycznej wystawy. Zapraszam na media klubowe. Gdzieś później będę podsyłał to. Także co? Dziękuję za obejrzenie odcinka do końca i zapraszam do kolejnych odcinków.